Yo, siemanko, z tej strony ja, Kasper, i dzisiaj będziemy grać w Sliter.io, ale to nie jest takie normalne Sliter.io, to jest takie Sliter.io ziomkowe, że takie daję sen, takie coś. Tutaj są skiny standardowo, dobra. Już, dobra, i lecimy. Ogólnie ja w to nie grałem. Każde jajko. Dobra. Chips. Ja cię kręcę. Czekaj może. Czekać. Trochę. Podgłośnić. What? Dawaj go. Kura. O nie. Doritos. Doritos. Fruit. O, no właśnie. Takie rzeczy tylko. Skąd on ma tyle jajek? To jest nienormalne. Zamyka mi się ten lewe oko. Znaczy u was to jest prawe oko. Mi się zamyka już lewe oko, bo ten. Bo tak naprawdę to nagrałem o 21. Kurde. Tak to. Więc tak jak widzieliście, pan Kacper postanowił tak jakby umrzeć. Tak, Kacper chciał umrzeć, bo nie podobało mu się coś zrąbał. Kurde, nie da się. Dobra.
Bam,
Ba, bara, ba, bum, peł. Dawaj te wszystkie puszki. Będziemy z niego robić. Dobra. O kurde. Damn, son.
Kurde, ale skręcił.
Do you know the way?
Co to za żaba? Żabka. Znaczy się to jest żaba. Że mnie przetnie na pół. Ale bym był. Jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, no jak go tu. Wow. Zaraz ja.
Damn, son, where'd you find this?
Zabity. Jest, jakaś taktyka na prawdziwego nuba. Ktoś cię atakuje. Zrób się jak ślimak. Dawaj. O kurde. Nie! Nie ma tak mocy jak. Jest. I zamknęliśmy. Pyk. Jezus Maria. Prawie i my zginęliśmy. Dobra. Kurde, dawać. Robimy tego typa? Dawaj, go, kurde. Dawaj, dawaj. Ty, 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 ty. Jak tam ziomuś? Ej, bo coś mi się wyłączyło. Wcześniej. Słyszę. Wow, ty, ale tu on spliczy nie działaj. To mnie załatwi. Ale ja widzę, że to jest specjalnie, ty jakoś wiesz. Berbepu. Peł. Tylko. Dobrze jest. Giniesz, człowieku. Świetlny miecz. Pyk. O nie, zrobiłem właśnie. O. Masz. I ty zginij. Bo cię normalnie. Nie wiem. A prawie i on jakimś cudem zabił, ale to nie jest ważne. To w ogóle chyba tylko 10, a aby jest 10.
Aha. Tyle. I patrzcie, teraz tak to się robi. Zniżę mu się, kurde. On ma większą szansę. Zaraz spróbuję. No. Słuchajcie, niebezpiecznie, ale jak on żyje. Jest nie.
Wow!
O.
Tactical nuke incoming!
Tak? Kurde. Jestem szósty. No, ale jest.
Shots fired!
Ja, słuchajcie, jestem już, ale co ja właśnie przed chwilą odwaliłem? Jestem sobie no, ale to jest nieważne. Słuchajcie, co ja odwaliłem, to jest w ogóle niewiarygodne. No.
Damn, son.
Jakie to jest? No, tu zbieram masę, bo jestem teraz 361 byłem przed chwilą. Dawaj, tego lecimy. Niszczymy. Jak chcecie, bo podobno jutro mi przyjdzie FIFA, którego nie.
Damn, son.
I wracając do FIFA, czekajcie. O nie, ale dobra, możemy sobie kupić, ale wracając do FIFA. Niestety, będę miał FIFA 15 z tego powodu, że ja mam po prostu PlayStation 3. No, mogłem, znaczy nie mogłem FIFA kupić, bo innej po prostu nie znalazłem. A czekajcie, bo mi się coś tu zepsuło. Czekajcie, zaraz wrócę. Dobra? Zaraz wrócę.
Dobra, słuchajcie, już jestem. Teraz zaczynamy rundę. I no. <clears throat> I tak. No i ja mam ogólnie słabo, bo ja tutaj mam jakby telewizor, bo ja mam swój. <clears throat> Bo ja mam telewizor tutaj na tym zawieszony telewizor. No i będzie ciężko, bo ja tu mam, chciałem zrobić tak, że taśmę jakby to przykryć mój telefon. No ale no po prostu na samej górze właśnie kamerkę. Więc może słabo wyjść. Coś czuję. Oj, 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 oj. Jak zginiemy, to już będzie koniec po prostu tak o. No to taki luźny dzisiaj odcineczek. Proszę mi nie zabierać moich pieniędzy. Nie no, zdenerwował mnie, słuchajcie. Zabrał moje pieniądze. <coughs> O Jezus. Dawaj. Lecimy. Zgiń, człowieku. Nie zabrałeś. No.
Damn, son.
Dzięki. Jak mi dałeś trochę pieniądza mi zabrał. Dobra, słuchajcie, kończymy.